Niektóre zdjęcia pokazują Gdynię, która nam już zginęła z różnych powodów, ze względu na to, że miasto się cały czas rozwija. Pokazuje też Gdynię miejsca, które znamy na co dzień, które natomiast, na które nie zwracamy uwagi. Pomysł jest taki, żeby pokazywać fotografie miasta, których jest bardzo dużo w zbiorach Muzeum Miasta Gdyni, w inny sposób. Chcemy pokazywać te zdjęcia w innej formie. Dlatego znajdują się w informacji turystycznej na dziś przy 10 lutego, z tego powodu, że odwiedza wiele osób, bo po drugie jest to bardzo uczęszczana ulica. Wystawa bardzo dobrze prezentuje się wieczorem, kiedy już jest informacja zamknięta, można ją oglądać i wewnątrz, i można ją oglądać z zewnątrz. To też jest novum w eksponowaniu zdjęć w Gdyni.